Ale to Grudziądz jest taki malutki jest, nie?
Szukaj podania.
Tamci lepsi. A, tutaj ten już gra, widzisz? Grzesiu.
No.
Dobrze, Igor, dobrze.
Zmiana tutaj mała.
Jedzie na bramkę.
I, i nie ma Dominika, tylko jest Grzesiu.
A Grzesiu w ataku gra?
No ładnie.
Tak? Grzesiu w ataku?
Do boku, wstawaj do boku, do boku. Aj, Grzesiu, nie czekaj.
To zimno, bo tu
Gotowa! Brawo, tylko dołem, Igor. Dwa na jeden, brawo, Grzesiu!
Super.
Halo? Dzień dobry.
Do końca, do końca, to jest twój, to, to jest twój. Twój, nie da się grać, nie da się grać.
Mamy wszystkie, tylko proszę dzwonić pod końcówkę sześćset jeden, te trzy ostatnie, ok? Bo ja akurat jestem dzisiaj poza sklepem, sześćset jeden, no proszę.
Daj, Paweł jest! Gaz! Grzesiu, lewa noga przyjmuje, przyjmuje prawa, zabierasz lewą. Byłeś dobrze ustawiony.
Pięknie!
Zobacz, prawa, przyjmujesz prawą, idziesz lewą, tak? Nie myśl o bramce, tylko dobre przyjęcie, tak? Bramka nieważna. Tak, dwa na jeden, gaz, gaz, gaz! Brawo. Gol. Igor, brawo.
Chyba nie zauważył.
Chyba nie zauważył, że on strzelił.
<laughs> Bramki.
Co ma wróg?
Szukaj miejsca, szukaj!
Słońce by mogło wyjść, nie?
Cofać.
No tak.
Dwa.
Miki, nie podchodź tak blisko, nie!
Nie, bo Miki biedny chciałby przeszkodzić.
Sam, szybciej, szybciej! Tak, uderz Miki! Miki, dużo czasu, ułóż sobie piłkę. Igor, szybciej z autu, szybciej! Graj teraz! Do tyłu, do tyłu, do tyłu, bo ci ucieknie, do tyłu, do tyłu, Miki, zostaw, zostaw, tak!
Zostaw go! Kacper, do boku, do boku, nie strać, nie strać! Do boku, do boku, Igor, do boku, nie halo. Popatrz, popatrz. Tak, tak, jedziemy, jedziemy, szybciej!
Antek.
Brawo, Antek!
Telefon mi pęknie.
Kiedy?
Tu?
Mhm.
No spadł mi, nie?
Ale nie teraz.
Głośnika teraz, tylko na głośno mówię, a tak to słabo. Muszę zmienić telefon teraz. Niezbędny wydatek teraz.
Leć, Antek, leć, leć. Strzelaj!
Cofaj.
Igor, zobacz! Popatrz, Grzesiu, popatrz! Nie strać, Grzesiu, nie strać! Nie strać, Grzesiu, nie strać!
Antka podał.
Zabieraj! Zabieraj, celnie, Antek!
No.
Potrzymaj, potrzymaj, celnie, zagraj, popatrz, szybciej, szybciej!
Dla kogo?
Zagraj, zagraj, szybciej!
Tak. Mhm. No.
Szybciej, Antek! Szybciej! Szybciej!
No jak? Przecież ja wczoraj wydrukowałam.
Jest! dwa zero, pięknie. Antek strzelił.
Ale bramka zajebista.
Ale brama. Pięknie.
Nie wchodzi z bliska, to trzeba.
Idziesz! Idź! Strzelaj! Jest! trzy, trzy zero, pięknie.
Nie wody, pod winkę. Więcej podawać, no. No na tym to polega.
Graj, Domi, graj! Graj, Domi!
No jak teraz
Ale za łatwo, za łatwo wraca.
Coś Kamil?
Brawo, Domi!
No daj.
Walcz o piłkę! Szybciej, szybciej, Gniewo! Do boku, do boku, Miki, do boku!
Czy to chyba z tyłu.
Tak! Zostań, zostań! Dwa na jeden, brawo!
Uderz! Uderz!
Nie.
O,
Miki! Super podanie, Miki! Miki, brawo, dwa na jeden, super podanie, Miki!
Był gol?
Popatrz, popatrz!
Nie.
Żyją jak aucie.
Ale beka.
Szybciej! Też mówię, tak, jedziesz, tego, pamiętaj. Rozmawiaj, poznaję, poznawajcie się z kolegami.
Gaz, jeszcze raz. Super! Brawo Alan, brawo Domi, wracasz za niego. Brawo Domi! Super, popatrz, pomyśl, pomyśl, pomyśl.
Leży ktoś tam.
Czekaj, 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 stop, czekaj, czekaj.
A co się stało? Widziałeś?
Strzelaj!
Chyba się sfaulowali, nie wiem.
Kurde!
Wierzę w okno.
Czekaj, Szymi, nie, Szymi! Do tyłu, on przyjdzie do ciebie. Myśl, myśl.
Niedobrze.
Dobrze, Alan, teraz dobrze, Alan. Brawo, Szymon, sam, sam!
Buda.
Brawo!
Ale a to nie bramkarz bronił.
Gdzie bramkarz? Bramkarz jest
Karny chyba.
Jest! cztery zero. Pięknie.
Dobrze, Dominik zobacz, ale on mówi podania, tylko podania.
cztery zero.
Ile?
Za cztery już, teraz cztery już.
Przyjmij, popatrz, popatrz, pomyśl. Brawo! Walcz o piłkę. I teraz.
Tamten poirytowany chłopiec jeden. Z szóstką. Ma wszystko pretensje.
Tak?
Tak.
cztery jeden.
Leżało się. Tak mają to.
Dobrze, dobrze.
Popatrz, jest Alan, szybciej! Szybciej, za wolno! Za wolno, Kiewko! Za wolno, Alan!
Szybciej.
Za długo!
Dobrze.
Popatrz, pomyśl! Chodź, Alan, po piłkę, chodź, Alan! Chodź po piłkę, Domi! Brawo, Jezior!
Ach.
Domi, jest, Domi! Szymon jest! Zagraj, wracaj teraz! Wracaj! Niewko do niego! Niewko! Szybciej na siebie, jest Szymon! Brawo, dwa na jeden.
Ale ładnie to podał.
Dawaj, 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 dawaj. Super, brawo!
Pięknie, Szymek.
Pięknie.
Dawaj! O.
Wyszło.
Czekaj, Alan, czekaj, Alan!
Jeden Dominik.
Ach.
Dobra, dobra.
Niech sobie tam zagra. Teraz patrz.
Jeden mu Dominik. Jeden mu Dominik.
Alan prawa, Alan prawa. Brawo, Borys. Brawo. Nie daj tylko do boku. Brawo teraz. Dawaj, Alan, szybciej do piłki.
Zaraz będzie miał problem ten z szóstką, zobacz.
Nie. Dobrze.
Już ty, ty. Alan, pierwszy gra. Ty tego, stój tak, tak, stój, tak, masz go widzieć. Jego musisz widzieć. Przodem, Alan do niego. Alan przodem, on jest przed bramką też.
Nie.
Stój. Prowadź szybciej, prowadź! Mysz! Gniewko! Nie da się ograć, nie da się ograć, Alan. Nie da się ograć, brawo Dominik. Już, brawo, zobacz, Dominik, już. Do niego, Gniewko! Jedź teraz, jedź! Dwa na jeden!
Ty, ale ten szóstą kurwa przesada właśnie malinowy.
I...
Brama.
Nie.
Brawo.
Mm.
Alan, spokojnie, uderz dołem. Cała bramka. Wracaj! Wracaj! Już piłka! Szymek atakuj piłkę! Atakuj piłkę, Alan!
Nie.
Ile jest? cztery jeden?
Mhm.
Jedziesz do mnie jeden na jeden. Domin, przyjęcie piłki. Najpierw przyjmij, potem się odwróć.
Uderz!
Dobrze, brawo.
Tak jest! pięć jeden. Pięknie.
Przepchnął się ładnie.
Mhm. Ostro było. Z tym przepychaniem.
Gramy, gramy, graj! Graj!
No, bo to wszystko, ja też tak mam.
Tak, tak się w oczach mieni, nie? <laughs> No. Nie, nie, ja mam to samo.
Do siatki trzeba wziąć.
Jezior, do boku, Gniewko, lewa noga.
Leć, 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 leć.
Halo?
Podaj.
Szymon, nie wiem, czy on ma prawo, żeby podać.
Tak, do dziewiętnastej.
Brawo, Szymon!
Proszę bardzo.
Do mnie.
No utnij tą rączkę.
Dobra, bramka.
Dawaj, dawaj.
Pięć, siedem.
Elegancko.
Siedem, siedem, jeden. Siedem, zero.
Chodź Szymi, na lewą stronę, na lewą stronę.
Ja, chyba pięć jeden, tak?
Graj, graj!
Ile jest?
Siedem.
Siedem.
Nie, siedem chyba.
Oj, było, było. Sześć może jest.
Osiem.
O kurczę.
Osiem, jeden. Czy nie, osiem to. Same.
To lepiej z tym powinno.
Nie,
Karciocha nie było.
Nie, w ogóle w głowę, wiesz? Ale chciałam wziąć swoje nauszniki, mówię, no na pewno dzisiaj sobie nie będę już się się biuro wyślę, ale jutro już wezmę. Kurtkę inną założę, bo bo
Strzał pierwszy.
Brawo.
Dziesięć. Dziesięć jeden.
To tam u was kukurydza zebrana już czy nie?
Tak, oni się chyba chyba zmęczą wszystko, mają na ziarno.
To łatwo! Antek, wracamy! Słabo kukurydza na razie widzę, nie zbierają, nie wiem czemu. Późno jest czy coś, nie wiem. Jest podobno zielona.
Szybciej piłka! Podanie! Szybciej! Zobacz, czekasz, czekasz.
No właśnie słyszałem.
Pięknie.
Jest! Tak, tak, tak.
Ja cię kręcę. No.
Myślałem, że bokiem.
Jedenaście.
Jak rzut podawał.
Robi. Dobrze.
Drugi raz tak prosimy.
Kurde. Bramka, pięknie.
Zmieściłeś, Antek, ładnie.
Wszystko gra, tylko mi <laughs> ostrość uciekła na siatkę.
Za łatwo. Czekaj, Antek, urywaj się.
Igor, dobrze, tylko pewnie! Zagraj sobie biegi, pewnie, śmiało! Igor tył, Antek lewa, Antek lewa, Igor, do tyłu, do tyłu, do tyłu, Igor, do tyłu!
Idziesz, Antek, idziesz, idziesz! O.
Jeszcze,
Właśnie nie wiem, ile po piętnaście minut grają?
Pół godziny.
Po pół godziny.
Jeden mecz?
O?
A to dobrze.
Czystej gry jest szesnaście minut ponad.
Starczy ci pamięci, Wojtek?
Jeszcze raz. No i idziesz piłkę.
No, to nie wolno się piłka, to nie może się tak nie.
Nie wiesz co, tak do dwudziestu pięciu czystej gry doszłem tam na tamtym.
Ale mówię ile, jaki wynik.
Aha, no.
Zabierz, Antek, zabierz piłkę. Uderz.
No, no spokojnie.
<coughs> Ale ładnie grają podaniami.
W trójkąta grają.
No.
A!
Elwira pewnie. No, ile wygrywamy?
No, chyba z jedenaście albo dwanaście. Do jednego.
jedenaście albo dwanaście do jednego z Grudziądzem. Olimpia Grudziądz, coś takiego.
O!
<laughs> Igor. <laughs> Brawo, Igor!
Przyniosłem McDonalda.
Ślisko musi być, co?
Korpie, ja tak widocznie tak sobie wybrał.
Zajebiste, nie?
Nie.
Tak, bo nie ma yy, arki.
Gdzie piłka?
No. W ogóle miało być ładnie dzisiaj.
Z Lechem to yy, mieszka dostawać na bramce, nie?
Myślę, że tak grali. Że zagramy optymalnym składem.
No właśnie, ktoś od główki odbił.
Starowa to jest taki wiek na korkach?
Tak, większe.
Dawaj, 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 dawaj. O, wyciągniesz mnie? No ja teraz stwierdzam.
Dobrze?
Polfa najlepiej.
Polfarma.
Polfarma, nie?
Polfarma i Polmos.
Pożycz jeszcze gacie. Darek. Jeszcze gacie pożycz.
Ale jakby tak pierwszy trafił, nie?
No, to wysoko też.
Byłoby fajnie.
Jeszcze nie graliśmy. Ale będzie ciężko pewnie. To jeszcze z Lechią, tak?
Piłkę nożną mają?
Nie, Starogard, yy, czwarta liga.
Wszystko? No w końcu najlepszy w tej
Beniaminek teraz. Ale widzę, że tam rypią wszystkich, nie?
No, no nie wiedziałem, że przegrywa, że przegrywa, przegrywa, nie?
No.
Że będzie grał z chłopakami.
No trzymaj, bo najlepszych widzów na końcu zostawili, a teraz zmęczeni są.
No oni też zmęczeni.
No w sumie oni też, no. <laughs> W sumie tak. Nie ma co.
Były kondycyjnie, nie? To wtedy.
Ale jezior przeskoczył, no Jezus.
No Tomek już tam dał odpocząć.
A wy chodzicie, chodzicie na tę środę? Na ten, na te...
Nie, my mamy Dominika zapisane. Dwa razy w tygodniu chodzi na te bagaty, podchodzi, go rozciąga, tak to był sztywny chłopak zbity, a teraz to się robi takie fikołki, przód, tył, coś tam. No, jest dziewięciu chłopaków już teraz, nie?
O, twój Alan na bramce stoi?
Tak.
Dopiero teraz zajarzyłem.
No jak już poczujesz trochę ciepło, to coraz więcej chcesz.
No.
Na głowę daj na A to zaraz swój będzie.
Ale to też nieraz Może teraz tak mówię, na tą aurę to nie
I przyjdą.
Nie wiem, przyjemnie. Nie, to jest dobrze, też, na ósmej.
I koniec.
Mm.